Witam serdecznie w naszej przepięknej polskiej ambasadzie tu w Paryżu. Miejsce równie wyjątkowe jak to, w którym miało miejsce spotkanie trzydziestu liderów, premierów, premierek, prezydentów państw Unii Europejskiej, a także państw sojuszników z NATO spoza Unii, a więc na zaproszenie prezydenta Macrona przybyli także premier Wielkiej Brytanii, premier Norwegii, wiceprezydent Turcji, przywódczyni islandzka. Rozmawialiśmy oczywiście o sytuacji w Ukrainie i o tym, co Europa, co państwa chcące stabilnego, sprawiedliwego pokoju w Ukrainie mogą robić tu i teraz na rzecz takich bezpiecznych rozwiązań. I oczywiście tematem jest nie tylko sytuacja Ukrainy, ale z oczywistych względów także bezpieczeństwo całego kontynentu, w tym bezpieczeństwo Polski. Muszę powiedzieć, że to spotkanie było już rzeczywiście takim bardzo pozytywnym podsumowaniem zmian, jakie zaszły w Europie w ostatnich latach, a szczególnie w ostatnich miesiącach. Wszyscy bez wyjątku prezentowali takie samo stanowisko. Stanowisko wobec agresji rosyjskiej, stanowisko wobec konieczności pomocy Ukrainie w jej obronie, w jej konfrontacji z agresywną Rosją. Identyczne stanowisko, jeśli chodzi o sankcje wobec Rosji. Identyczne stanowisko, jeśli chodzi o niezbędny wysiłek z naszej strony, aby utrzymać jak najlepsze relacje ze Stanami Zjednoczonymi, nawet jeśli okoliczności nie zawsze temu sprzyjają, ale wszyscy mamy świadomość, że Sojusz Północnoatlantycki, Europa, wszyscy jesteśmy bezpieczniejsi wtedy, kiedy ta współpraca ze Stanami Zjednoczonymi jest na możliwie najwyższym poziomie. Ta współpraca tych państw, które dzisiaj spotkały się w Paryżu, będzie polegała też na szukaniu takich rozwiązań, które nie zawsze są typowe. Na przykład, żeby przedłużyć sankcje wobec Rosji, a nie możemy tu prawdopodobnie liczyć na Budapeszt, no, znacie Państwo całą już tę historię, więc no, między innymi podnosiłem tę potrzebę szukania takich sposobów, metod, które pozwolą na wspólną politykę europejską wobec Rosji, nawet jeśli Węgry nie będą tym zainteresowane.
Wszystkich występujących dzisiaj przywódców charakteryzował, powiedziałbym, taki wyjątkowo taki widoczny i zdrowy rozsądek, pragmatyzm, ale też determinacja. Chyba mogę powiedzieć bez fałszywej skromności, że pogląd, jaki zgłosiłem chyba, czy wygłosiłem w imieniu chyba nas wszystkich w Polsce, że Europa się zmieniła i że to być może jest jedno z najważniejszych skutków tej wojny, to to, że właśnie Europa straciła wszelkie iluzje wobec Rosji. Europa przestała być naiwna. Europa zaczęła wierzyć w potrzebę budowania własnej siły. Europa zrozumiała, że najlepszą gwarancją pokoju dla Polski, dla Europy, dla Ukrainy oczywiście, będzie nasza siła, nasza determinacja i takie solidarne działanie. I no, tutaj też muszę powiedzieć, ta jednomyślność była, no, mimo że na to się zanosiło już od dłuższego czasu, ale naprawdę zaskakująca. Jej poziom, jej intensywność, że tak powiem, także na poziomie emocji, argumentów. No muszę powiedzieć, że miałem poczucie, że stanowimy dzisiaj rzeczywiście wspólnotę w tej, w tej kwestii, w kwestii bezpieczeństwa, wsparcia dla Ukrainy i stosunku, stosunku do Rosji. Rozmawialiśmy o różnych formach pomocy, ja już o tym wielokrotnie mówiłem. Nikt od Polski nie oczekuje, żeby udowadniała jeszcze w jakiś dodatkowy sposób swoje zaangażowanie w, w bezpieczeństwo Europy i, i w pomoc Ukrainie. Ja z dużą satysfakcją przyjąłem słowa prezydenta Macrona, który nieponaglany bynajmniej przeze mnie powiedział to, o czym my mówimy od dłuższego czasu, to znaczy, że pomoc Ukrainie, a więc na przykład także wysłanie wojsk na Ukrainę w celu stabilizacji pokoju, pilnowania przerwania ognia, et cetera, nie może w żaden sposób osłabić możliwości obronnych wschodniej flanki, a więc naszej granicy, granicy Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii z Rosją i Białorusią. Przekładając to na taki ludzki język, Polska będzie bardzo efektywnie wspierała wszystkie działania na rzecz pokoju, stabilizacji i sprawiedliwego rozstrzygnięcia tej wojny. Przede wszystkim wtedy, kiedy będziemy skutecznie bronili naszej granicy i całej wschodniej granicy NATO i Unii Europejskiej. Wszyscy to wreszcie zrozumieli. My naprawdę będziemy w stanie pomóc Ukrainie i przede wszystkim będziemy naprawdę w stanie powstrzymać Rosję od dalszych agresywnych kroków, jeśli Rosja i cały świat będą widzieli, że nasza wschodnia granica jest dobrze strzeżona i że Europa, nie tylko Polska, to nie chodzi tylko o nasz wysiłek, że cała Europa także inwestuje swoje możliwości, pieniądze w obronę naszej wschodniej granicy. To jest kolejny krok i, i powiedziałbym kolejny etap. Już na szczęście już za nami jest ten czas, kiedy trzeba było przekonywać nieustannie naszych partnerów, żeby zrozumieli, że granica z Białorusią i Rosją To jest także ich bezpieczeństwo. Dzisiaj to już jest właściwie element europejskiej doktryny i to oznacza, że będziemy mogli się skupić na już konkretnych, praktycznych działaniach na rzecz bezpieczeństwa Polski i naszej granicy. Miałem okazję także rozmawiać na, w spotkaniu w cztery oczy z prezydentem Macronem o naszych bilateralnych relacjach Polski i Francji. Finalizujemy powoli traktat między Polską a Francją. Mam nadzieję, że niedługo będziemy gotowi podpisać ten traktat i na razie nie zdradzę szczegółów, ale wiele na to wskazuje, że może być to traktat przełomowy, jeśli chodzi o wzajemne gwarancje bezpieczeństwa, więc to byłby także kolejny krok na rzecz urealnienia tego, co my nazywamy gwarancjami bezpieczeństwa dla Europy, dla Polski. Z dużą satysfakcją przyjąłem rezultat tej krótkiej, ale bardzo takiej bezpośredniej i przyjacielskiej rozmowy z prezydentem Macronem. Prace będą trwały, jak się Państwo domyślacie. One się nigdy nie skończą, bo to będzie praca nas wszystkich na, na rzecz polskiego bezpieczeństwa. Ale no, dzisiaj mogę powiedzieć w, jak, w jakimś sensie z ulgą, że nasza, to nasze polskie stanowisko jest w jakimś, no, w, w całej rozciągłości jakby akceptowane jako, jako część tej europejskiej i natowskiej wizji pokoju i bezpieczeństwa. Nie ma powodu do jakiejś, wiecie, entuzjazmu i radości, no bo wiadomo, jak ciężka jest sytuacja, jak ciągle krytyczna jest sytuacja w związku z agresją Rosji i z tymi zmianami geopolitycznymi, których jesteśmy świadkami. Ta niestabilność geopolityczna, ona oczywiście jest, jest faktem. Tym bardziej należy docenić to, że w tych trudnych warunkach Europa i większość państw natowskich stara się skutecznie stabilizować tę sytuację geopolityczną, a Polska odgrywa w tym naprawdę jedną z kluczowych ról.
Bardzo dziękuję i proszę o pytania.
Piotr Witkowski, Polsat News. Prezydent Donald Trump zdecydował o wprowadzeniu dwudziestopięcioprocentowych ceł od kwietnia na pojazdy importowane do Stanów Zjednoczonych. Jak pan, panie premierze, ocenia tę decyzję i czy to wpłynie na polską gospodarkę także, czy w kuluarach tego spotkania przywódcy rozmawiali na ten temat?
Nie rozmawialiśmy dzisiaj konkretnie o cłach, no bo nie temu poświęcone było dzisiejsze spotkanie, no ale oczywiście polityka celna Stanów Zjednoczonych, administracji prezydenta Trumpa, no jest stałym tematem rozmów z oczywistych względów. To nie jest pierwsza decyzja czy zapowiedź decyzji, bo jak wiemy, to się czasami zmienia. Nie, nie zawsze te groźnie brzmiące zapowiedzi są realizowane, no ale nie jest to pierwsza taka sytuacja i wiadomo, że to będzie miało wpływ na gospodarkę europejską, nie ulega wątpliwości. My co prawda nie jesteśmy może bezpośrednio dotknięci takimi cłami, nie jesteśmy producentami samochodów na skalę, która miałaby jakieś istotne znaczenie, ale jesteśmy podwykonawcami wielu, wielu fabryk, zakładów ulokowanych w Europie, więc z całą pewnością to może mieć wpływ na ich kondycję. Nie, niestety nie mam wpływu na decyzję, nikt nie ma wpływu na decyzję prezydenta Trumpa, jeśli chodzi o jego politykę celną. Jak zauważyliście Państwo, ona bywa zaskakująca i taka sprawia wrażenie czasami spontanicznej, ale na pewno my na te decyzje wpływu nie mamy, więc musimy skutecznie zadbać o to, żeby Europa możliwie solidarnie i reagowała, bez nerwów, no bo wiadomo, nawet jeśli, i to, to też wszyscy powoli rozumieją, że Europa nie może być na kolanach przed nikim z oczywistych względów, że trzeba się cenić, trzeba wierzyć w własne siły, ale że skoro po drugiej stronie Atlantyku słyszymy jakże często wypowiedzi świadczące o braku sympatii do Europy, no tak powiem delikatnie, to z tego płynie jeden wniosek, że to właśnie Europa musi wziąć na siebie odpowiedzialność za to, aby te relacje transatlantyckie przetrwały. Jeśli dzisiaj niektórzy politycy po drugiej stronie Atlantyku kwestionują sens ścisłych relacji Stanów Zjednoczonych i Europy, to naszą reakcją powinno być takie działanie, które pozwoli przetrwać ten dramatyczny okres i ponieważ dla nas kwestia dobrych relacji transatlantyckich jest strategiczna i one muszą przetrwać nie jedną kadencję, nie jednego premiera, prezydenta po obu stronach Atlantyku. Dlatego będziemy na pewno działali w sposób taki zdroworozsądkowy, spokojny, ale na pewno nie na kolanach.
Dziękuję.
Anna Józefowicz, Radio Z. Panie premierze, ja bym chciała jeszcze wrócić do tematu tego spotkania. Czy na stole nadal są propozycje brytyjskie, francuskie dotyczące ewentualnych grup stabilizacyjnych wojsk na terenie Ukrainy w wypadku, gdyby został, zostało zawarte czy zawieszenie broni, czy, czy już jakiś trochę bardziej trwały pokój? I jeszcze chciałabym zapytać o komentarz pana do tych takich amerykańsko-rosyjskich ponad głową Europy rozmów na temat Nord Streamu. No, Ławrow bardzo wyraźnie powiedział o tym, że no, fajnie by było, żeby Europa znowu korzystała z rosyjskiego gazu. Czy tutaj też żeście poruszali ten temat?
Dzisiejsze spotkanie nie miało na celu podejmowania jakichś wspólnych decyzji dotyczących ewentualnych misji stabilizacyjnych na Ukrainie. One są jakby oczywistą częścią tego przyszłego planu, ale na razie nie ma co konkretyzować tych, tych planów, dopóki nie ma choćby wstępnych rezultatów rozmów amerykańsko-rosyjskich dotyczących realnego przerwania ognia. Myśmy raczej o tym rozmawiali, w jaki sposób Też przekonać naszych amerykańskich przyjaciół do tego, że dzisiaj już wyraźnie widać, że Putin nie jest zainteresowany przerwaniem ognia. Prezydent Zełenski i Ukraina wykazali maksimum dobrej woli w czasie tych rozmów w Arabii Saudyjskiej i zgodzili się bezwarunkowo na przerwanie ognia. To Rosjanie zaczęli stawiać warunki, w tym warunki zupełnie nierealistyczne. Na przykład warunkiem nierealistycznym z punktu widzenia wszystkich dzisiaj zebranych tu w Paryżu jest ten warunek rosyjski, że oni się zgodzą na przerwanie ognia pod warunkiem zniesienia wszystkich sankcji. Wiadomo, w co gra Putin i, i, i tu muszę jeszcze raz podkreślić, na szczęście tu w Europie nikt nie ma już iluzji, nikt nie ma jakby wątpliwości. Zadaniem tych, którzy są w kontakcie stałym z prezydentem Trumpem, jest przekonanie Amerykanów do tego, żeby jakby otworzyli możliwie szeroko oczy i żeby, żeby widzieli, kto jest odpowiedzialny za to, że ta wojna trwa nadal, kto jest odpowiedzialny za to, że ciągle giną ludzie, kto jest odpowiedzialny za ataki bombowe i, i, i ataki na, na Odessę, na Kijów. Dla nas to jest, to jest zupełnie oczywiste. Jest już jasne, że i Anglia, i Francja, Wielka Brytania, Francja, niektóre inne kraje byłyby gotowe do, do tworzenia takiej misji na terenie Ukrainy dla pilnowania pokoju. No ale pierw musi ten pokój stać się faktem. Więc dlatego nikt na razie nie rozmawia o detalach. Tak jak wspomniałem, nikt też nie, nie, nikt nie, nie poddaje wątpliwość tej oczywistej potrzeby, aby Polska dbała o granicę wschodnią swoją i Unii Europejskiej, a więc nie ma też jakichś... Także rozmawiam przecież o tym często z naszymi ukraińskimi przyjaciółmi, z sekretarzem generalnym NATO, o, o tym też rozmawialiśmy wczoraj. My znamy swoje zadania, one są bezpośrednio związane z bezpieczeństwem naszej granicy, ale też, wiecie, no, z organizowaniem tej pomocy. Rzeszów, lotnisko w Jasionce, no to jest ten największy hub, dziewięćdziesiąt procent całej pomocy idzie przez, przez nasze przejście graniczne, więc my mamy co, co robić. I dlatego nie, nie, nie wracajmy do tematu ewentualnej obecności polskich wojsk na Ukrainie, bo decyzję podjęliśmy już dawno, nie będzie polskiej misji wojskowej na, w Ukrainie. Będziemy pomagali Ukrainie i całej Europie w ten sposób, w jaki to robimy do tej pory.
I Ławrow, tak, Nord Stream.
Słuchajcie, no te, te powiedzmy pogłoski, sygnały, no bo na pewno nieoficjalne oświadczenia o tym, że być może Amerykanie, Rosjanie myślą, jak uruchomić Nord Stream, aby Europa znowu kupowała gaz, tym razem on miałby być, nie wiem, rosyjsko-amerykański, ale mówię, ja nie znam żadnych oficjalnych decyzji, tylko podzielam pani troskę, że takie pogłoski być może tylko yy, suflowane przez stronę rosyjską, ale takie pogłoski się od czasu do czasu pojawiają i one nie mają nic wspólnego ze strategią Europy, która polega na działaniach, które mają nas w pełni uniezależnić od dostaw surowców energetycznych z Rosji i Europy, która myśli o wzmocnieniu sankcji, a nie o wznowieniu relacji gospodarczych z Rosją, bo te sankcje naprawdę działają. I my nie mamy wątpliwości, to co prezydent Zełenski powiedział, że jeśli Europa będzie działała tak jak do tej pory, to oni są w stanie bronić się dalej efektywnie przez cały rok. I wcale nie jest pewne, że Rosja wytrzyma ten rok, jeśli chodzi o stan gospodarki rosyjskiej, właśnie dzięki sankcjom. To może brzmi brutalnie, ale na tym ta gra polega, to nie jest przecież nasz wybór. Więc z całą pewnością do Waszyngtonu dotrze informacja, że Europa nie jest zainteresowana tego typu działaniami, jeśli, powtarzam, jeśli one mają cokolwiek wspólnego z prawdą te pogłoski, bo tego nie wiemy.
I ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Sonia Otwinowska, Polska Agencja Prasowa. Panie premierze, ja chciałam wrócić do kwestii rozporządzenia azylowego, bo tutaj rząd podkreśla czasowość tego rozwiązania, sześćdziesiąt dni na razie. No ale z zapowiedzi wynika, że sytuacja na granicy dalej nie będzie dobra, więc czy to nie jest formalność, przedłużenie tego o kolejny okres? I drugie pytanie w tym kontekście, bo prezydent Andrzej Duda podpisał tę ustawę, tak jak pan o to apelował. Zwrócił się też do pana z pismem, w którym pyta o ochronę granic, polską politykę migracyjną. Czy planuje pan odpowiedzieć?
Przepraszam, czy jeszcze dodam, Szymon Łucyk z Tygodnika Powszechnego. Chciałem pół pytania dodać do, do tej kwestii ustawy azylowej. Mianowicie no, organizacje pozarządowe w Polsce protestowały przeciw tej ustawie, jak pan premier wie, i y, pytanie jest, y, zwracały uwagę na łamanie praw człowieka i nękanie również organizacji pozarządowych przez polską niestety również Straż Graniczną. Y, więc pytanie jest takie, proste też do pana jako do człowieka, nie tylko polityka, czy pomaganie ludziom w skrajnej potrzebie, którzy są umierający często, jest przestępstwem?
Rozporządzenie zgodnie z, także z ustawą może ograniczyć czy czasowo zawiesić prawo do składania wniosku o azyl na sześćdziesiąt dni, później trzeba je będzie przedłużać. Będzie to wymagało także decyzji parlamentu. Będziemy je przedłużać tak długo, jak to będzie potrzebne. Sytuacja na granicy, znaczy ja nie, absolutnie nigdy nie kwestionowałem i nie komentowałem działań tych wszystkich, którzy z potrzeby serca, bo nie mam wątpliwości, że większość zaangażowanych przy granicy robi to z potrzeby serca, przynajmniej mam taką nadzieję.
Robi to, co w ich mniemaniu jest słuszne i moralne. Ale ja jestem premierem polskiego rządu, a nie aktywistą organizacji pozarządowej. Ja jestem odpowiedzialny za bezpieczeństwo polskiej granicy. Naprawdę nie ma w tym przypadku. Nie, nie robili, nie, nie chcieliśmy nikogo jakoś, wiecie, ekscytować, ale mielibyśmy fajne nagranie z tego, jak służby białoruskie takim białym, ładnym busikiem podwożą tak zwanych migrantów dokładnie w miejsce naszej konferencji prasowej, żeby, żeby być może doprowadzić do jakiejś kolejnej prowokacji. To nie jest sytuacja na polsko-białoruskiej granicy, to nie jest sytuacja biednych migrantów, którzy są przez polską stronę źle traktowani. Sytuacja na granicy polsko-białoruskiej to jest zorganizowana akcja dywersyjna ze strony Moskwy i Mińska, wymierzona prosto w bezpieczeństwo Polski i Europy i polega na organizowaniu nielegalnego, nielegalnego przekraczania granicy, co wiąże się także z ryzykiem fizycznym na naszej granicy. I będziemy tutaj, niezależnie od komentarzy, będziemy tutaj postępowali w sposób bezwzględny i będziemy chronić granicy przed każdym, kto chce ją nielegalnie przekroczyć. I więcej już nie będę tego komentował. Znaczy to, i czy się to komuś podoba, czy nie, tak będzie.
Panie premierze, ale w zeszłym tygodniu,
Skończyłem ten temat.
Przepraszam bardzo.
w zeszłym tygodniu byli
Bardzo.
Proszę pana, skończyłem ten temat.
Proszę pana.
Wy, wy, wydaje mi się, że wyczerpująco odpowiedziałem na, na pańskie pytanie. I wszystkie argumenty są tutaj chyba jasne. Nie, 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 ja nie muszę chyba niczego udowadniać. Ja mówię o, o, o sytuacji, która jest dla mnie bardzo niekomfortowa. Ja rozmawiam z ludźmi...
Przepraszam.
Ja roz...
dla Rzecznika Praw Obywatelskich i organizacji pozarządowych to nie jest jasne, dlatego
Jak ja tak cierpliwie słuchałem pańskiego pytania, mimo że pani minister nie przewidziała kontynuacji, także
Tak, mieliśmy już kończyć, ale jeszcze, jeszcze poproszę pana premiera, bo było pytanie z Polskiej Agencji Prasowej o odpowiedź dla pana prezydenta ewentualną.
staram się absolutnie przestrzegać tego zwyczaju, że jak jestem za granicą w towarzystwie czy w związku z sytuacją międzynarodową, to nie komentuję tego, co dzieje się na polskiej scenie politycznej. Ja niczego dobrego nie mogę powiedzieć o tym, co robi ostatnio pan prezydent i także o jego liście i pytaniach, więc nie będę tego komentował. Ile to jest? sto trzydzieści osiem? Liczyłem dzisiaj?
Dni jeden, sto trzydzieści jeden.
No, o, sto trzydzieści. Dla mnie to jest jedyna odpowiedź, na jaką mnie w tej chwili stać. Zostało sto trzydzieści jeden dni i jakoś, jakoś damy radę.
I tym optymistycznym akcentem kończymy.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję.